Hejka, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie mm, challenge y, losowe celowniki na Resprenu. Um, ja sam ogólnie kupiłem nowego skina do Goloczka, bo często nim gram. O. Ale też nie za dobrze gram. Takiego Starfalla chyba ze StatTrakiem. Sobie już tutaj biegnę. On tam chyba czternaście kosztował, to nie był drogi. Mm. I możecie się spytać, jak będę robił te losowe celowniki. To po prostu tak, że będę wchodził i losował wszystkie kategorie, jakby tak machając palcem. Dobra, to my już tutaj zaczynamy. Wchodzimy w celownik i ten, i tutaj robię coś. Tutaj robię tak, tutaj tak, a tutaj tak. No, ym, pierwszy celownik to <laughs> nie jest za fajny, ale może być, no nie jest najgorszy. Na pewno największy byłby, jednym z większych byłby właśnie problem. A no i tutaj szybka gierka. Mój team chyba jakoś ogarnia, ale okej. To robimy znowu random, random, random. Ten celownik to dopiero już jest. Kupię sakałacha, co nie było mądre. Ale zero pieniędzy, ale okej. Okay. Ten celownik jest o tyle co dziwny, to jakiś kurde pośledzony, bo spójrzcie na to. Dobra, ja zaplantuję paczkę. Mm. O, zabiłem kogoś nawet. Hm. Nie jest tak źle, dobrze. Teraz jedziemy kolejnym celownikiem, który będzie... Mm. A jakbyście nie było, to ja nie rysuję jakby krop. Nie wiem, kto takim czymś... Czy jest osoba, która takim czymś naprawdę gra, ale jak tak, to... No, to dziwny jesteś. To dziwna. Przecież on zasłoni tyle ekranu, że ja nic nie widzę. Nic, nawet kurde... Jakieś po... O Jezus! Jakieś powiadomienie kurde przyszło.
Dobrze. My też losujemy kolejny celownik, który będzie... Czekajcie, będę zamykał oczy, bo... Czekajcie, dobra. Już, teraz to. I to. O, to jeszcze jest celownik. Tam bym grał takim na stałe. Fajny jest. Podoba mi się ten celownik, jakiś taki mały, skromny. Grałbym nim może na stałe. Zastanowię się nad tym, ale... Naprawdę chyba będę grał takim małym. Chcę go powiększę, co prawda, bo taki... Taki dosłownie taki to mały, ale... A. Fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć, że mam jeden H P. Nie, nie wyjdzie, tylko raz, okej. Okay. Yy, dobry celownik. Ten, ten celownik. Mm. Może nie będę komentował, czym jest. Ale może być tylko ten odstęp tych linii. No ale chętnie z takiego czegoś trafić. No nie, bo to full auto, dlatego trafiłem, ale... Przykryjemy party, bo... O nie, sam zostałem. Dobrze. Zrobiliśmy to teraz, rysujemy. O Jezus, taki duży. Prawda? Dobrze. Tu jest zero, a tu... O, kałacha mam. A no to bo ja wtedy gram. <laughs> Ja chciałem znowu kupić. To są w ogóle trzynaście. A w ogóle jak um, zagrałem sobie taką jedną gierkę dzisiaj i miałem siedemdziesiąt w ogóle punktów. To jest dla mnie wow, bo ja miałem tylko wtedy, kiedy zaczynałem grać, tak jakby smurf, bo ja mm, mam prawie sto godzin, jeszcze dziesięć przesiedzę, będę miał. A gram dobrze chyba, jak na te sto godzin. To nie jest za dużym wynikiem. On awkę miał. Daj awkę, daj awkę. Daj to. A, mamy. Mamy awkę. Teraz zmieniamy celowniczek na taki, taki i na taki. Taki kwadracik z tego wyszedł. Lulu. Taki kwadracik spoczko.
W poprzednim chyba odcinku, czy przed, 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 nie wiem, ale w którymś przy bliższych odcinków cztery minuty trafię, nie trafię, zajęło mi pierwsza <laughs> runda, a to te cztery minuty to... A bomby nie mam. Siemek ma bombę stoi, ale za wupką. Gram to. Ach. To jeszcze z tym moim skillem za wupy, o Boż. Jakby zaplantował, o. Słucha się mnie. No nie, skoczyłem, jak jest słaby. Z movementu. A, chyba słaby jestem. O Jezus. Jezus, czy mi ninja zrobił, ale dobra, kurde, sam dobra. Losujemy to. To i losujemy to. Te losowe celowniki nie idą mi za dobrze coś. A do tego skina nie mam? A dobra, przecież zapomniałem, że musiałem kilka sprzedać, żeby sobie kupić Glocka. W następnym odcinku pewnie pójdziemy na jakiegoś deathmatcha i będziemy grać fragi na Glocku, bo ja zawsze tak robię, jak kupię nowego skinka ze StatTrakiem. I tutaj... Dobra, wolę kałacha. Tutaj kolejnym celownikiem będzie taki, taki i taki. A te małe celowniki to się dziwne się jakoś losują. Jakieś śmieszne powiadomienia mi przychodzą. Ju. I have pro movement. Okej. Okay. Mój team ewidentnie kieruje, ale okej. Teraz losujemy um, tak. A, bo już koniec. Okej. <laughs> Okay. No to był szybki odcinek. Tutaj napiszę G G, otworzymy skrzyneczkę i... No i cóż. Widzimy się w następnym. Zostawiajcie łapki, subiki i do następnego. Cześć, cześć. No i ciekawe, kto został, żeby otworzyć skrzyneczkę. Ciekawe. <laughs> Jak którzy wyszli. A w skrzyneczce będzie... Princess. Princess, nie.
Widzimy się w następnym odcinku, pa.